Hej kochani, dzisiaj wspólnie możemy się pomodlić na kolejnym odcinku Domu Modlitwy. Więc zaczynamy od znaku krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dzisiaj szczególnie chcę Cię prosić w tej modlitwie, abyś pomógł mi dotrzeć do osób, które nie są w stanie uwierzyć w moc modlitwy. Ile modlitwa dla nas znaczy, jak modlitwa jest ważna w naszym życiu. Chcę, Panie Jezu, abyś objął teraz opieką wszystkich, aby każdy poczuł, że modlitwa naprawdę jest bardzo ważna, że bez modlitwy jesteśmy całkowicie innymi ludźmi, że bez modlitwy nawet nie potrafimy się uśmiechać i nie zdajemy sobie z tego sprawy. Na pewno większość osób miała taki etap w swoim życiu, że miała jakiś spadek wiary, że może była gorsza relacja z Jezusem i jestem przekonana, że przynajmniej w kilku przypadkach było to też spowodowane tym, że coraz mniej się modliliśmy, że odchodziliśmy od Pana Jezusa. Dlatego dzisiaj chcę pomodlić się szczególnie za osoby, które właśnie odeszły od Pana Jezusa, które teraz mniej czasu poświęcają na modlitwę, która jest naprawdę bardzo ważna i wierzę, że przynajmniej do jednej, dwóch osób dotrze ta modlitwa nasza wspólna, że razem uwierzymy w to, ile modlitwa może działać. Jeszcze teraz przez taki wspaniały projekt jak Dom Modlitwy możemy zrobić jeszcze więcej dla tych osób. Pomodlimy się wspólnie, modlimy się jakąś większą grupą, oglądając te odcinki, do większej ilości osób trafia ta modlitwa. Dlatego proszę Cię, Panie Jezu, otwieraj nasze serca. Pokaż nam, jak modlitwa jest piękna, aby każdy z nas w to uwierzył, że modlitwa jest czymś niesamowitym. Ja dzięki modlitwie <clears throat> otwieram się, jestem szczęśliwa. Wiem, że mam z kim porozmawiać, wiem, że mam przyjaciela, że mam właśnie Ciebie. Że mogę tak naprawdę podczas modlitwy wszystko. Mogę Ci teraz dziękować, Panie Jezu, dlatego dziękuję Ci bardzo za ten dzień, Tato, za to, że byłeś blisko mnie, za to, że podczas mojego egzaminu maturalnego byłeś, że byłeś właśnie ze mną, kiedy się modliłam, bo <laughs> zawsze jesteś podczas modlitwy. Nie tylko podczas modlitwy, ale jesteś w każdej czynności.
Właśnie byłeś podczas mojego egzaminu, dlatego dziękuję Ci, Panie Jezu, że byłeś z każdą osobą. Wierzę w to, że byłeś z każdą osobą i każda osoba właśnie otwierała serce, abyś nam pomógł podczas egzaminu maturalnego. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Proszę Cię, Panie Jezu, abym właśnie miała jutro też taki dobry dzień, abym czuła Twoją obecność, abym poczuła, że Ty jesteś i ta matura naprawdę dobrze mi pójdzie. Wierzę, że Panie Jezu będziesz przy mnie i przy wszystkich osobach, które teraz właśnie się modlą i mają przed sobą maturę. Przed sobą albo za sobą już. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że jesteś ze mną, że mogę się modlić, że mogę mówić, co przeżyłam, za co dziękuję, że dajesz nam taką niesamowitą wolność w tej modlitwie, że to jest taka rozmowa z Tobą, taka przyjemna rozmowa, że dzięki Tobie poznajemy, czym jest ta modlitwa. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że jesteś ze mną blisko, jesteś z każdą osobą, która teraz się modli. I wierzę, że u każdej osoby pojawił się przynajmniej na chwilę podczas tej modlitwy uśmiech. Możemy teraz się pomodlić modlitwą Ojcze Nasz. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziękuję, Panie Jezu, że byłeś z każdym z nas właśnie podczas tej modlitwy, że pokazujesz nam, jak ta modlitwa może się zmieniać. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za to, że mogę czuć Twoje ciepło, Twoje dobro na swoim serduszku i każdy z nas może czuć to dobro. Wystarczy uwierzyć i porozmawiać, bo modlitwa jest naprawdę przecudowna. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję, że byliście ze mną podczas tej krótkiej, ale naprawdę przyjemnej modlitwy. Z Bogiem, pa!